No, już zaczynasz. To w taki sposób, jak ty się zachowujesz, nie dziwne, że mówią jakieś, że my jesteśmy kurwa gejami.
Nie, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo.
Przepraszam, że tak powiedziałem.
Kamienie same rosną z ziemi. Same rosną z ziemi kamienie. To zostawił mały kamyczek, a deszcze padali i wyrósł.
Ale jak on rośnie?
Wspaniała, kochana Asia postanowiła mieć męża. Męża. Zastanowiła się. Chyba jeszcze musimy razem zamieszkać.
Że to jest mój pra, pra, pra dziadek z rodziny taty.
Piłsudski.
Tak? Tak, Piłsudski. Piłsudski. Pamiętaj. Ja wychowany z rodów Piłsudskich.
Nic nie jechało.
Nic nie jechało?
Nie.
Nie.
A co ty kurwa srasz w majtki kurwa? Ile razy się zesrałeś? To nieprawda?
Nie.
To nieprawda to jest, tak?
To jest nieprawda.
Jak nie?
To jest nieprawda.
Jak nieprawda?
A ty się nie zesrałeś?
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Raz.
No pewnie, że raz. A ty non stop kurwa waliłeś. Od Tereski wracałeś kurwa. Wziąłeś całe te i kurwa napierdoliłeś w mach. Bramkę otwierałeś kurwa i nawaliłeś kurwa, śmierdziało.
A z czego? Z nerwów.
Ta, z nerwów.
Tak. Szanowni Państwo, kochani moi, wczoraj do mnie jeden człowiek zadzwonił, nie wiem czy to prawda, czy nie, ale zadzwonił do mnie, że u mnie jest nagrane na YouTubie, że u mnie skarpetki śmierdzą. Szanowni Państwo, kochani moi, może raz i śmierdzieli, bo nie mam czasu.
No mi odda. Pazerne na kasę.
Narobił nie wiadomo czego. Jakiś głupot. Niech sprząta. Jemu jak nie powiesz, on nic nie robi. On siedzi w komputerze, siedzi cały dzień i po prostu... A, ja mówiłem, te maślanka, mówię, te komary, a już pomidory to wyrzuciłem, bo już one miękkie po prostu zaczęły gnić i muchy latają. No to, a co tu mówić?
A teraz będzie niespodzianka, zrobimy, tylko już później troszeczkę, zaraz, że zrobimy, że będę startować na prezydenta RP Polski.
Ja nie będę tutaj męczył się z tobą. Będziesz non stop mnie straszył. Dobra, przepraszam bardzo, proszę nie wpierdalać się w moje kurwa nagrywanie. Nagrałeś 5 takich filmów okrutnych.
Komputerowiec powiedział za bramą. Ja mówię, prawda? Że powiedziałeś, że boisz się majora? A on...
A czego? A czego?
No nie powiedziałem.
Zamknij tą dupę, tą skórę śmierdzącą. Cały tydzień nie myć się, śmierdzący pasztet. Jak gnój. Wieprzak, chłop ze wsi.
Jeszcze. Jeszcze. Pawła.
Się ode mnie. Kurwa. Sorry.